Hebrajski nie tylko biblijny. Lekcja szósta. עברית לא רק תנ"כית. שיעור שישי. W poprzednich lekcjach poznaliśmy następujące litery. Wet oraz bet, resz, dalet, taf, shin, sin, lamed, mem i mem sofit oraz samogłoski kamac gadol, czyli a, patach, również a, cere, e, szuruk, u oraz holem, o. W tej lekcji poznamy literę J, która wymawia się po polsku jak J, polski I, ale też przekonacie się, że w przyszłości, że nie tylko jako I. Literę Waw, czyli W, nun końcowe. Też tak podobnie wymawiamy jak w przypadku litery M sofit. Nun sofit pojawia się tylko na końcu wyrazu i również wymawiamy to jak ny. Tak jak w przypadku mem sofit jest my. I oto jest litera właśnie nun sofit. Tak wygląda, taka długa kreseczka. Ona troszkę schodzi poniżej linii innych liter. Waw. Tak wygląda, odpowiada polskiemu wy, tak jak i J odpowiada polskiemu J. Litera nun sofit, tak jak już wspomniałem, występuje na końcu słowa. Oto przykłady. Ken, tak. Keren, róg, narożnik. Hen, przychylność. Niektórzy tłumaczą też jako łaska to słowo. Ma więcej znaczeń. Jest bardziej pojemne. Więcej przykładów. Gan Eden. Zarówno w słowie Gan, jak i Eden mamy tutaj nun sofit. Słowo to tłumaczy się jako raj, ale samo Gan oznacza ogród, ogród Edenu. Even, kamień, Ben, syn. No i co to za litera? Nasz stały punkt już powoli się robi z tego. Numer 1. Tak? Proszę sobie zatrzymać na chwilkę i czytamy. 1. Taf, 2. Sin, 3. Mem, 4. Dalet, 5. Shin, 6. Wet, 7. Bet, 8. Lamed, 9. Waw, 10. Mem, 11. Jud, 12. Lamed, 13. Resz, 14. Mem sofit, 15. Nun sofit, 16 ponownie mem sofit, 17 bet, 18 mem, 19 wet i 20 jud. Targil. Czytamy od prawej do lewej. Pierwsza linijka. Jo, ja, ju, ja, ja, je. Druga linijka. Szom, tom, dom. Trzecia linijka. Mumu, lulu, jujo. Czwarta linijka. Szuszu, tutu. No i co to za litera? Oczywiście numer 1 to lamet, numer 2 to dalet, 3 taf, 4 resz, 5 to jest sin, 6 to jest shin, 7 bet, 8 taf, 9 wet, 10 mem, 11 nun sofit, 12 jud, 13 mem sofit i 14 waf. Haszamayim mesaperim kevot el. Umaase yadav magid harakia. Znajdź w tym zdaniu literkę Jud oraz Waw. Haszamayim mesapperim kevot el. Umaase yadav magid harakia. Gotowi? Tak. Na czerwono zaznaczyłem literkę Jud, najmniejsza litera alfabetu hebrajskiego. Waw, kolor pomarańczowy, widzimy tylko raz w słowie jadaw, jego rąk. I waw użyte jako mater lectionis, matka samogłoski. Tutaj mamy O i U. W słowie kewot w pierwszej linijce jest O, a w słowie U maase mam i dzieła, to jest jako I to słowo użyte, to znaczy ta litera, jest to U. Targil. Przeczytaj. Gotowi? Jesz, jom, jam, joter, jored, jaszan, waw, joszew, bejt, bein, jad, laszon, mattan, dajan, szen. I jeszcze raz od prawej pierwsza linijka. Jesz, to znaczy, że coś jest, coś istnieje.
Jom, dzień, jam, morze, joter, więcej, bardziej. Czasami używa się tego słowa tak jak w angielskim more, tak żeby stopniować na przykład przymiotniki. Joret, schodzi. Czasami na przykład joret szelek, czyli pada śnieg, tak? Czyli to joret oznacza, wiąże się z czymś schodzącym w dół. Jaszan, to już druga linijka, stary. Waw, jest to nazwa litery waw, ale również oznacza to haczyk, to słowo. Joszef współcześnie tłumaczy się jako siedzi. To jest imię słów utworzone od czasownika, czyli siedzący, ale na przykład ani Joszef, ja siedzę. I jest to forma męska, tak? I to słowo Joszef w Biblii używane jest w znaczeniu też mieszkać, przebywać. Na przykład angielskie słowo odpowiednik będzie dwell. Tak się tłumaczy w tych brytyjskich Bibliach słowo Joszef. Przebywać. Beit, dom, ale normalnie dom piszemy bait, natomiast beit jest to konstrukcja, która nie występuje samodzielnie, tylko w powiązaniu z innym wyrazem. Na przykład w słowie Betlehem będziemy mieli dom chleba, tak, kogo czego. Także wtedy wymawiamy to beit, nie bait. Dalej mamy bein, pomiędzy, jest to przyimek, tak? I kolejna linijka, jad, ręka, laszon, język, mattan, współcześnie matan, nie podwaja się tego ty, czyli dar, podarunek, gift po angielsku. Kolejne słowo dajan i dajan to jest sędzia, szen, ząb. Tu powiem, że słowo matan jest też imieniem występującym w Biblii. I tutaj jeszcze raz proszę sobie można tutaj zatrzymać i jeszcze raz przeanalizować wymowę i znaczenie słów. No i właśnie biblijne imiona. W Biblii występuje bardzo dużo imion. Z pomocą znanych ci już liter możesz zapisać i odczytać na przykład te imiona. Gotowi? Dan, syn Jakuba, znaczenie imienia to jest sędzia, tak jak Dajan, podobnie tutaj też oznacza sędzia. I Miriam, siostra Aarona. I Mojżesza oczywiście, Mosze. Hebrajski biblijny versus hebrajski współczesny, nasz stały punkt. Merkawa. Współcześnie izraelski czołg, tak? W Biblii słowo to tłumaczone jest jako rydwan lub zaprzęg. Tutaj widzę, że błąd się wkradł. Napisałem rydwam, a ma być rydwan. Przepraszam za ten błąd, już nie będę poprawiał.
Maimonides w przewodniku błądzących, hebrajskie More Nevuchim, wykazuje, że Merkawa to konkretnie cztery zwierzęta zaprzęgnięte do pojazdu, na przykład do rydwanu. Mędrcy odnoszą więc termin Merkawa do czterech chajot, istot niosących tron chwały. Co mówi Maimonides? To jest cytat właśnie z tej książki. Powrócę teraz do kwestii, którą zacząłem wyjaśniać, aby ją dokończyć. Nasi mędrcy powoływali się na dowody zawarte w Torze w celu potwierdzenia, że rzeczy wyliczone powyżej znajdują się w Arawot. Jako uzasadnienie cytują oni werset: Sprawiedliwość i prawo są podstawą Twojego tronu. Na podobnej zasadzie udowadniają oni swoje twierdzenie dotyczące wszystkich wyliczonych przez nich rzeczy, pokazując, iż opisuje się je jako będące w relacji z Bogiem, jako będące przy Nim. Zwróć na to uwagę. W Pirkei de Rabbi Eliezer czytamy: Bóg stworzył 7 niebios, a z nich wszystkich wybrał Arawot na swój królewski tron. Porównaj. Wyrównajcie drogę temu, który jedzie na Arawot. To słowa Rabiego Elizera. Rozważ je również. Wiedz, że w języku hebrajskim rzeczownikiem zbiorowym oznaczającym zwierzęta stosowanym w odniesieniu do jeżdżenia jest merkawa. Częste są przykłady użycia tego rzeczownika. Józef zaprzągł swój wóz Merkawto. W drugim ze swoich królewskich wozów Bemirkewet. Wozy Markewot faraona. Szczególnie następujący werset dowodzi, że hebrajskie słowo Merkawa określa grupę zwierząt. I przybyła Merkawa i wyjechała z Egiptu za 600 szekli srebra, a koń za 150. Stąd możemy dowiedzieć się, że Merkawa oznacza tutaj 4 konie. Dlatego też moim zdaniem, gdy powiedziano zgodnie z literalnym znaczeniem słów, że 4 chajot stworzenia niosą tron chwały, nasi mędrcy nazwali to Merkawa z powodu podobieństwa do Merkawy składającej się z 4 zwierząt. Tak daleko doprowadził nas temat dzisiejszego rozdziału, a pozostało jeszcze wiele do dodania. Jednak w tym miejscu moim celem i celem wszystkiego, co powiedziałem, jest ukazanie, iż słowa ten, który cwałuje po niebie, oznaczają ten, który wprawia w ruch wszystko, obejmującą sferę i porusza ją swoją mocą i wolą. To samo znaczenie zawarte jest w podsumowaniu tego wersetu. Po obłokach w swym majestacie, czyli który w swym majestacie porusza sferami, Szechakim. W odniesieniu do pierwszej sfery, Arawot, użyto czasownika jechać, a w odniesieniu do reszty rzeczownika majestat. Gdyż poprzez ruch najwyższej sfery po jej codziennej drodze poruszają się wszystkie sfery, stanowiąc części ruchu całości. A jako że jest to owa wielka siła wprawiająca wszystko w ruch, nazywa się ją majestatem. Pamiętaj stale o tym temacie, gdyż będziesz studiować to, o czym zamierzam ci powiedzieć. Bowiem ruch najwyższej sfery stanowi największy dowód na istnienie Boga, co zostanie przeze mnie wykazane. Zwróć na to uwagę. I tu się kończy fragment, który przytoczyłem z książki More Nevuchim.
Hebrajski współczesny. W ramach tego kursu nauczysz się też podstaw hebrajskiego współczesnego, tak zwanego Ivrit Modernit. Lili Mora, Lili Mora. Ela Mora, Ela lo Mora. Mi Mora, Mi lo Mora. Czy Lili jest nauczycielką? Dosłownie Lili nauczycielka. Lili jest nauczycielką. Ela nauczycielką jest? Ela nie jest nauczycielką. Słowo lo oznacza nie. Mi mora, kto jest nauczycielką? Nauczycielem. Mi lo mora, kto nie jest nauczycielem. I teraz, jak zawsze, daję tutaj jeszcze raz to samo, bez samogłosek, ale drukiem, bo tam była kursywa, tak? Lili mora, Lili mora. Ela mora, Ela lo mora. Mi mora, mi lo mora. I milon, słowniczek. A tutaj zamieściłem zdjęcie całego alfabetu hebrajskiego i to zarówno starożytnego, jak i tego współczesnego. I tutaj właśnie ten starożytny to jest najstarszy alfabet, taki bardzo podobny do hieroglifów. Ale my będziemy się tym zajmować szczegółowo w przyszłości. Tutaj mamy też podane wartości liczbowe liter, bo każda litera hebrajska jest też liczbą. Toda leitraot, shalom alechem.